Tak, to zupełnie nie działa. Ta pani też jest wyposażona w snajperkę. I tak, te same kule. 94 punkty zdrowia. Powinienem być... Nie wiem, powinienem być w stanie przejść dalsze segmenty. Mam nadzieję. Naprawdę. Zaczynam trochę żałować, że nie wziąłem tego Bakalowa. Ale co tam. Tak, gdybym miał Bakalowa, bym po prostu zasypał ją gradem kul, kiedy chowała się za tym fragmentem muru i miałbym ją z głowy, gdyż jest na tyle głupia, że nie reaguje na kilkanaście pocisków. Tak, i już ostatnia, panna brunetka. Do widzenia.
Out of curiosity, who's got Agent Archer? I thought you had her. I don't have her either. Damn it all to hell. Should we head back? Well, the objective of our mission was to rescue her. Good point.
Tak, bardzo dobrze, że ktoś zauważył, jaki był cel naszej misji. Jednak to chyba nie zadziała. Musimy zwiać stąd własnonożnie, powiedziałbym. Tak, to było głupie. Co to w ogóle miało być? Dostać prosto w tors. Ach. Okej. Ten segment będzie bardzo, bardzo niemiły. Wsiadamy do gondoli, będziemy bardzo, bardzo wolno zjeżdżać z tej góry. Gdyż najwidoczniej Unity zapomniało... Poza tym, że zapomniało nas stąd zabrać, zapomniało także zrzucić jakiś... No nie jakiś, po prostu ten skuter, który tak nie znoszę. Jednak teraz by się przydał, byśmy zjechali jakoś z tej góry o wiele, wiele prędzej. W każdym razie teraz naszym zadaniem będzie przeżycie fal śmigłowców, które będą nadlatywać niemal z każdej strony, chyba tylko z tej nie latują. I tak to jest zadanie dosyć dziwaczne, powiedziałbym. Jednak zobaczycie zaraz, o co dokładnie chodzi. No i przy okazji na scenę dostałem zdrowie. Jak miło, gdyż w następnej misji nie będziemy tego mieli. Tak, i będę na to narzekać. W porządku. Pierwszy helikopter nalatuje. Mój problem z tym jest taki, że nie za dobrze widać... Tak.
Tak. Właśnie, to jest jeden z powodów. Nie za dobrze widać, że czynimy jakiekolwiek obrażenia tym helikopterem. One także mają po obu stronach jakieś dziwne działka i zbliżywszy się na odpowiednią odległość, jeszcze otwiera się drzwi, jak widzicie, i wyskakuje jeszcze jeden koleś. Jednak mam z tym wielki problem, że nie widzę żadnego sposobu na rozwalanie tych działek. Czyli nawet jeśli strzelacie do tych helikopterów, to one mogą odpowiedzieć ogniem. Chyba że właśnie stoją, czy są zawieszone w powietrzu w taki sposób, bokiem. Przez co nie mogą skorzystać z tej broni, a jednak teraz tak. Jak widzicie, nie ma za dobrego sposobu na obronę przed nimi. Nie wiem, przynajmniej ja nie widzę. Jeszcze do mnie strzela, świetnie. I zdaje się, że nie przejdę tej misji. Mam za mało zdrowia. No, za mało zdrowia, za mało pancerza. Na zdrowie mi się nie liczy za bardzo. Nie wiem, dymisz, bracie, dymisz i cały czas strzelasz. Tak, po prostu świetne. I właściwie myślę, że przyspieszę ten moment, gdyż naprawdę muszę załadować grę od początku. Nie mam zupełnie pancerza już po 3 helikopterach, a będzie ich chyba 6 albo 7. So yeah.
Good God! Do you think Agent Archer is okay? Not bloody likely. How are we going to explain this to Command?
I w porządku, przeżyłem ofensywę helikopterów. I tak wiem, że można je rozwalać, ale naprawdę dziwne. Bardziej byłem zmartwiony o stan mojej amunicji. Okej, naszym następnym celem jest oczywiście zejście na... A może nie zejście na ziemię, po prostu popatrzenie się na drabinkę.
You have proved to be an interesting adversary, Miss Archer. I've never had the chance to compete with a woman in a professional capacity. The experience has been an amusing one.
Good. Then you can go to your grave happy.
Perhaps, but I deem your mortality a far more immediate concern. Hand over the list, and I will kill you swiftly.
How generous of you.
I am not a man to trifle with. I've been perfecting methods of torture since before you were born. It would grieve me to have to demonstrate my skills on such a lovely creature as yourself.
Are you threatening me or attempting to seduce me?
I try never to get involved with women who want to kill me.
Wise policy.
Live and learn.
Well, you'll not get this list in any case.
That is where you are mistaken.
No i tak, walka z Volkovem. Całkiem losowe. Co to w ogóle było? Trzęsienie ziemi? Sprawiło, że musimy walczyć z nim w tej oto jaskini. No, już mogę załadować grę. Świetnie. Tak, i walka z tym dziadem jest, jak widzicie, bardzo irytująca. Nie mam zielonego pojęcia, jak mam unikać tych jego zafajdanych kul. Ja w ogóle uważam to za nieco zabawne, że super duper zabójca wyciągnął po prostu znikąd tego kałacha i o, tak, zabijemy Archer. Tak, to jest bardzo, ale to bardzo irytujące i nie mam zielonego pojęcia, jak tam się dostać. Nie wiem. Mogę coś zrobić z tym? Nie, nie mogę i najwidoczniej możesz strzelać przez lód. Tak, to bardzo wesołe. Co mnie bardzo irytuje, to to, że jest to znów diabelnie losowe, czy Volkov wpakuje w nas wszystkie kule, czy może nie, jeszcze trochę pożyjemy. Tak jak widzicie, teraz mi się udało. Jej. Za 25 razem. Oczywiście musimy bić się z naszej firmowej broni, coś w tym stylu. Która kompletnie nie powinna być naszą firmową bronią, odkąd jest bronią głośną jak diabli. I tak, moje celowanie wcale nie pomaga. W każdym razie zaraz walka z nim, cóż, przypominam po prostu standardowe unik, kilka strzałów, unik i tak dalej. Tak, Volkov zraniony kilka razy w łeb znowu schowa się zamiast do nas strzelać, co może być całkiem efektowną taktyką, jeśli oczywiście umiecie strzelać, co w moim przypadku kompletnie nie wychodzi.
Także nie wiem, co jakiś czas słychać jakieś eksplozje i nie mam pojęcia, czy to Volkov używa jakichś granatów czy coś, ale... Nie, nie sądzę. Naprawdę, nie mogę tego przeżyć. Jakiś super, hiper zabójca wyciągający z zapazuchy kałacha i mówiący tak, zaraz cię zabiję, bo jestem super zabójcą. Znaczy nie żebym oczekiwał od niego używania snajperki czy coś, ale nadal Volkov, postaraj się. Okej, mam go z głowy.
Goodbye, Dimitri.
Właściwie nie mam pojęcia, co chciał osiągnąć tą bohaterską szarżą na mnie, ale... No cóż. Mamy go z głowy, jak powiedziałem. Tak, nie wziąłem tych dwóch kopert czy czegokolwiek. Za diabła nie wiem, gdzie to miało być. Wszystko jedno.
You've escaped with the list. The Baroness has escaped, but it's only a matter of time before she's brought to justice. Volkov and Baron Dumas are dead. Meanwhile, Armstrong has vanished, but it seems unlikely that you have anything to fear from him. All that is left is to report the good news to command.
Zatem to zróbmy. Tak, i wszystko jedno, co wybiorę. Tak, whatever.
Mr. Jones, please.
Whom may I say is calling?
Kate Archer.
One moment.
Archer, you're alive?
I suppose I am.
There was a report that you'd been killed in an explosion.
Oh, that. No, I survived.
Did you get the list?
I expect a telegram within the hour.
This is excellent news. Are you all right?
I'm fine. Maybe a wee bit tired. Nothing a nap and a sip of scotch won't clear up.
Well, let me know the moment you arrive.
Okay, see you soon.
She's got the list.
Unbelievable.
Miss Kavanagh, please alert cryptography that Agent Archer will be sending an encoded message within the hour. This is top priority.
Don't congratulate yourself yet, Ms. Archer. You've won nothing.
Yes, well, you've lost everything. Again.
Not true, Agent Archer. I still have the satisfaction of